Co? Dawaj.
No. Pana, mam pytanie, mam pytanie.
Nie mogę, kurwa. <laughs> Nie mogę. No co chcesz?
Ej. Ile tu kosztuje licencja na broń?
sto tysięcy.
A czemu tak dużo?
Nie wiem, takie ceny. Co mam ci powiedzieć? No, cudowny jest. Spierdalaj to.
No chwyć go, idioto!
Dobra, wyjebany.
Ale jesteś głupi, Boże! I co, przeszukałeś chociaż?
Ta, ale mi spierdolił.
No chwyć go!
Dobra, już, chwyc.
O, no co, zakujesz mnie jeszcze raz? O, bierzesz mnie pod pachę, tak?
Ale ty jesteś downem.
O, cudownie.
A przeszukałeś?
Dara sto osiemnaście ammo.
Bierz klamę. Ile miał klam? Ej, ile miał klam?
Tej zero. Czekaj, bo nie widzę jego klamy.
Ładnie. Cudownie.
No cudowny, wiem.
Zbiera się, zbiera. No, jak myślisz, ile dni?
Ale chcę ci na bana już dać.
A czemu?
No nie wiem, podchodzisz do mnie, kurwa, zakuwasz i...
Nie. Miałem e, do, powód.
Jaki powód miałeś?
Zakuwałeś mojego kolegę.
Ty, my w ogóle na złym radiu jesteśmy.
Ej, daj klamę! Ile on miał klam?
Jedną.
To daj tasera chociaż.
Kurwa.
Przecież przeszukaj ich, przeszukaj ich, przeszukaj ich.
Już, już.
A tu jest trzecia osoba? Przy ścianie?
Nie, nie.
Ej, jadą, jadą kolejni. Po, powiedz, że mamy zakładników, mamy zakładników.
To już się kurwa dzieje.
Ja tutaj, ja nie mam klamy, ja tutaj tylko chodzę, spokojnie.
Jesteś zjebany, kurwa. Weź klapku.
Co tu się dzieje, się pytam.
Daj klamę, daj klamę, szybko!
Nic się nie dzieje.
No nie lutuj, kurwa, śmieciu.
Nic się nie dzieje.
Nie, ja nie lutuję.
Teraz jesteś pierdolnięty, weźcie go wyjebcie.
Daj klamę, daj klamę, idioto, ja amunicję.
Już ci daję.
Jedna rzecz, ostrzegam, ktoś kurwa podejdzie do tego Dodge'a, od razu ma kulkę, nie?
Okej. Daj ci ammo. pięćdziesiąt.
Żyjesz?
Nie.
Grubej.
Zostaw.
Zabieraj się na ten.
Strzelamy zaraz?
Zostaw to powiedziałem.
Odejdź od tego.
Dobra, dawaj, do auta.
Pod, do mnie podszedł, zakuł, zajebał
Dobra, dawaj,
Idziemy na
mi wszystko.
lecimy.
szpital.
Pojechał.
Proszę?
Wyjdź z tego samochodu.
Sto, o,
Wyjdź.
Dobrze, już.
o, o, właśnie ten pan.
A co kurwa, czemu tego nigdzie nie zgłaszasz? Dobra, czekaj.
Leży jeden.
Leży.
Kurwa, klapki, jebane życie nie macie.
Leży drugi.
Nice. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
<laughs> Do pały, do pały. Ale oni się... Ale tu jest dziwny pistolet. Nie?
No.
To jest Glock. To jest Glock w ogóle wgrany. <laughs> Dobrze. Ale grube frajerze. <laughs>
No. Ale, dobra, ja już myślałem, że ten.
Tylko nie musiałeś tego... Ale nie musiałeś tego... Ja się schowam tutaj.
Podejdź tutaj. Podejdź do nas.
Ale wyjdź, wyjdź z rękami.
Podejdź do nas.
Nie, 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 ja tutaj się schowam i ich poddam zaraz.
Ich trzech jest.
No ja sam. Ale to tak działa, że...
A ty nie masz ammo.
No i co z tego, ale oni o tym nie wiedzą.
Jest, na prawo jest.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, w trybie natychmiastowym. Pod ścianę.
Nie mnie, nie mnie! Debilu, odkuj mnie! Odkuj mnie, proszę cię.
Odkuj mnie! Kadet!
To nie ja, ja nikogo nie zakuwałam, a ty mnie zakułeś.
Ilu ich było?
Weź mnie odkuj, proszę cię. Odkuj mnie!
Już.
Nie ruszasz się.
Wysiadaj z tego pojazdu, nawet nie ruszysz.
Spierdalaj, kastracie.
Czemu nie szanujesz dupy? Czemu nie szanujesz dupy?
A, ale mnie to boli, kastracie pierdalany. Liż mi lewe jądro.
Ale wiesz o tym, że ja, jak wysiedliśmy, to zaczęliśmy do ciebie celować, do was. I co, odjechaliście? Ale na górze, ale na górze, ale na górze.
Ja nawet nie byłem na górze.
Ale te, tych trzech nie poszanowało, taka prawda.
Czemu dupy nie szanujecie?
Mamy dziewięćdziesiątkę?
No.
Ale wy nie szanujecie dupy, cwele.
Ja go wezmę, ja go wezmę, ja go wezmę.
Dobra.
Co z nimi, co z nimi?
A wie- No bo kurwa jak nie szanują, jak nie poszanowali.
Czemu obrażasz?
Co z nimi?
Czemu nie szanujesz dupy?
Ale właśnie homoseksualiści dają dupy.
Czemu nie szanujesz dupy?
A wiesz co się rymuje z złamaną noga?
Mm, nie próbuj nawet.
Wale kombat loga, liż mi lewe jądro.
Ej, czemu nie szanujesz życia?
Wiesz?
Czemu nie szanujesz życia?
Tylko mnie wyrzuca do radiolki.
Otwieram panu drzwi, wrzucam pana do pojazdu, zapinam panu pas.
Co, nie umiesz nic odpowiedzieć? Kastracie?
No kurwa, wrzucasz mnie do radiolki i bierzesz, kurwa. Pierdolło ci się coś. Ile ty masz kurwa chromosomów? Dwa?
Umiecie odpowiedzieć, czy nie posiadacie...
Otwieram panu drzwi,
Otwieram panu drzwi, pomagam wsiąść, zapinam pasy, zamykam drzwi.
Czemu nie szanujesz dupy, pytam się.
A nie można... Dobrze.
Ej, przeszukuję go!
Jest pan na tle pojazdu.
Ale czemu?
Wsadź mnie tylko do tej radiolki.
Czemu nie szanujecie dupy, pytam się. Umiesz odpowiedzieć, czy jesteś za głupi na to?
Wsadź go po... Do, otwier...
Otwieram panu drzwi, wrzucam pana do pojazdu, zapinam panu pas, zamykam drzwi.
Ej, samolocik, samolocik, weź zostań na serwerze, zostań na serwerze.
Oni mnie nie, oni nie umią mnie kurwa wjebać do auta, nie?
Ale jak na...
Tutaj.
Ała, bol, zabolało mnie to. Proszę pana, zabolało.
Wiesz o tym, że na B W mnie
Zabolało mnie to.
Więc się nic nie zepsuło, po prostu nie możesz mnie na B W wrzucić, bo jestem na B W.
Zabolało mnie to. Wiesz?
No ale jesteś na tyle pojazdu z zapiętymi pasami.
Ale czemu nie szanujesz życia, powiedz mi?
Otwieram panu drzwi. Wracam do pojazdu.
Czemu nie szanujesz życia?
Zapinam panu.
No nie wsadziłeś coś do pojazdu mnie.
Weź go i po prostu wsiądź.
A, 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 a.
Czemu nie szanujesz życia? Czemu nie szanujesz życia?
Nie umiesz mnie nawet wsadzić do pojazdu? Taki tępy jesteś?
Wsiąść do pojazdu, zapinać pas.
Nie wsadziłeś mnie, masz mnie na rękach, deklu.
Nie, bo on wypadnie. Nie, bo on wypadnie.
<laughs> Ale ja ich wkurwiam.
Się czy kurwa będziesz tak szedł, czy nie?
E, czekaj, orywa proszę.
Co, czy coś? Coś pod ramię.
Oni, oni mnie nie wezmą, nie? Oni nie do...
Nie wiem, tego to ten.
Ale, Ale ogarnięci panowie jesteście.
No.
Nie wiem, do auta włożyć kogoś. Jeszcze, jeszcze życia nie szanujecie.
Jezus, naprawdę. Dobra.
Czemu życia nie szanujesz? Czemu życia nie szanujesz? Czemu życia nie szanujesz?
Ogarniesz się. Czy nie za bardzo?
Ale ty mnie nie umiesz nawet wziąć.
Kto mnie stresował?
Że z drive-by'a policja strzela, kurwa?
Yy, ogłaszam, że ci, co zatrzymaliśmy, opierdalają w chuj.
Że z drive-by'a policja strzela? Pokczampowy jesteś.
Ty w końcu go weźmiesz, wrzucisz?
Zostawili ich zakłutych, tak? Dobra. To zostawiamy ich, zostawiamy ich, zostawiamy ich.
Dobrze, jeszcze przeszukam tylko, przeszukam tylko, no spokojnie.
Zostawiamy ich. Zostawiamy ich.
No, no.
Ja, ja tylko przeszukuję.
Nie, od, nie odkuwa, nie odkuwa i... Jak to?
Dobra.
A my sobie tylko reloga zrobimy, kurwa.
Must winy! Must winy! Must winy! Must winy!
Ej, wiesz co?